W większości umów, właściwie wszystkich znanych mi umowach kredytów powiązanych z walutami obcymi i w znacznej części umów kredytów złotówkowych banki ograniczały się do tego, aby przedstawić kredytobiorcy takie ogólne oświadczenie, iż ten zapoznał się z ryzykiem związanym z zawarciem umowy i wie o tym, że na przykład WIBOR może ulec zmianie. A w świetle orzecznictwa wiemy, że taka zdawkowa, ogólnikowa bardzo informacja jest niewystarczająca, aby powiedzieć, że bank wywiązał się ze swojego obowiązku informacyjnego względem konsumenta. Aby to zrobić, musiałby, tak już zacząłem mówić, przedstawić dane historyczne, symulację spłaty kredytu opartą o założenie, że dojdzie do istotnej zmiany WIBOR-u, po to, żeby unaocznić temu konsumentowi w sposób taki przystępny i zrozumiały dla niego, z jak wielkim w istocie i nieograniczonym ryzykiem wiąże się zawarcie umowy kredytu. W przypadku umowy, której dotyczyło postanowienie o wyeliminowaniu z umowy WIBOR-u, czy raczej o zawieszeniu spłaty WIBOR-u, no bank z tego obowiązku w świetle zebranych w sprawie dokumentów nie wywiązał się i dlatego ma teraz kłopoty w sądzie.